Woke up, no shirt, I lost my phone. I don't know how I made it home. Swap that this.
Nie masz coinsów, to zapraszam cię na supercoinsy.pl. Tanio, szybko, bezpiecznie, wiele metod płatności, wiele zadowolonych klientów, a z kodem SkyDoom 5% taniej, link w opisie, polecam. Siemano, z tej strony Sky... <coughs> Siemano, z tej strony SkyDoom, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z oczywiście kariery MK Dons. Bardzo, naprawdę, tak. Powiem wam, że tak miło mi dawno nie było, naprawdę przyjęliście tą serię znakomicie. No mam nadzieję, że dalej będziecie ją oglądać, chociaż może być różnie. I ta seria ma szansę nie zakończyć się na 3 odcinkach, a dzisiaj zagramy sobie z Crewe Alexandrą, z Swindon i z Burton. I jeszcze będą mecze symulacyjne z Exeter City, z Grimsby, z... No i myślałem, że wszystko ładnie przeczytam, ale... A nie, tego nie. Dobra, nieważne. <laughs> Zawodnikiem odcinka został Fosu. No tam najwięcej komentarzy było właśnie z tym zawodnikiem, więc tutaj macie jego kartę i pamiętajcie, pod tym odcinkiem też piszcie, kto waszym zdaniem zagrał najlepiej i też będzie ten zawodnik miesiąca, więc w tym odcinku będzie jeszcze jedna karta specjalna. Tak, będzie taka. <laughs> I też pisaliście te propozycje na transfery właśnie i tutaj mam wszystkie, które mnie zaciekawiły jakkolwiek. To wszystkie te transfery muszę jeszcze ich zaobserwować i wtedy będziemy coś działać, bo aktualnie jeśli nic o nich nie wiem, to nie ma to sensu za bardzo, moim zdaniem. No i chyba przejdziemy do tego meczu po prostu. No też się odniosę do tych komentarzy, do tych osób, które pisałem, że <laughs> nagrywam to że nagrywam te odcinki pod wpływem albo narkotyków, albo alkoholu, to powiem od razu, że macie rację. Tak naprawdę jestem teraz napierdolony. Dokładnie, nie żartuję. Albo żartuję, nie wiem. Ale teraz mecz mamy oczywiście z Crewe Aleksandrą, już powiedziałem to chyba trzeci raz w tym odcinku, więc możemy chyba przejść do tego meczu. Do skrótu bardziej. Fosu. I będzie Gilpy? Czemu oni tak słabo uderzają? Co jest? Dobra, Gilpej może z dystansu? Ale bramka! Huhu. Fosu asysta, musicie o tym pamiętać. I tutaj świetna bramka z... Szybko to obliczę. Z 20 metra i naprawdę mamy <laughs> 1-0, ale piękne zdanie ułożyłem. No naprawdę jestem z siebie dumny. Tutaj mamy powtórkę Fosu z asysta, a tutaj świetne uderzenie na bramkarz. Miałby szansę, ale niestety no dużej klasy to bramkarz nie jest niestety.
Hancock tu będzie chyba, dobrze pamiętam. Aj. Cioramy ich ostro, powiem tak. Ostro nie mają szans póki co. Takie przeczucie miałem. No, 300 IQ mam. Na Fosu dośrodkowanie. Puu! Genialny pomysł, naprawdę. Oscar za to, powinien być Oscar. No nie, bramkarz wyszedł, więc nic z tego. Cofamy, cofamy, cofamy. Nie, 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 nie. O, dobra, wybicie. Co ja myślałem w tej sytuacji, żebyście widzieli moją minę? To naprawdę. Co ja myślałem? O Jezu. Tu ładne podanie do Agarda, Agard. Do Britana, Britan, dośrodkowanie i... Oj, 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 Aneke, coś ty zrobił. <laughs> Jezu, myślałem, że Rakitic wchodzi, mi się, co jest? A transfer potwierdzony, dobra. Dobra. Nikola, spokojnie. Odetchnął, odetchnął. Dobra, i mamy zmiany w naszym zespole, jak sami widzicie. Tutaj zmieniłem prawego obrońcy, bo strasznie lecieli u nas tą lewą stronę i trochę się zmęczył i grało mi się nim tak średnio. Ale zobaczymy, może to są złe zmiany i przegram te spotkanie, aby tak nie było. Co? Czemu bramkarz tak wyszedł? No nie, i znowu będzie remis, naprawdę. Ja się nie spodziewałem, że on uderzy. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Nie. O Jezu, czy... I czemu ja tego nie wybiłem? To mnie zastanawia, naprawdę. 5 rzeczy, których... Nie wiem. Ajajaj, ale jak ten Asangaj, który ma 52 overall, ale jak się wystawia pięknie, no. Żeby on miał lepsze strzelanie, to naprawdę można z niego zrobić dobrego zawodnika. No dobra. I kończy się spotkanie, no niestety znowu <laughs> 1-1. Man of the match, no nie dziwię się tutaj Fosu z asystą, najlepiej sobie poradzili, no Gilpay Fosu. Dobra, i mamy mecz symulowany z Grimsby. Jeszcze transferów nie robię, bo tam się obserwują ci wszyscy zawodnicy, ale mam nadzieję, że to wygramy, no. No nie. No nie, jak przegramy to z kontuzją, to nie ma nic gorszego. Dobra, mamy mecz z Exeter City, tutaj macie zaraz skład, teraz wyszliśmy prawie najlepszą jedenastką, no. Oni z Aston Villą zremisowali, no nie, to źle się zakończy. O dobrze, Agard strzela bramkę. No ale błagam, no wygrajmy to. Przeskipuję. No nie, remis. Remis to sam umiem zrobić bez przesady. Zawodnikiem miesiąca, bo kończy się ten miesiąc, zostaje moim zdaniem Grimsby. Albo niech dostanie Fosu dwie karty specjalne. Co mi to? W dzisiejszym odcinku za zawodnika miesiąca oczywiście drużyny, bo jeszcze jest zawodnik miesiąca ligi, ale no po wynikach, jak sami widzicie, nikt nie zasługuje.
Dobra, jest lipa, bo nie zauważyłem, że jest mało dni. Mamy tylko 10 godzin na zrobienie jakiegoś transferu. Mamy 1 000 010 i musimy kogoś kupić. Zawodnicy się nie zaobserwowali. Z Irlandii? No nie wygląda na Irlandczyka. Dobra, to najwyżej będę jeszcze miał pieniądze w kolejnym okienku. To go mogę kupić pewnie za... Nie mam pojęcia ile. Tylko jak mi raz się nie uda, to już koniec. No oczywiście konsola szumi. Kurde, boję się, że za dużo dałem. Jako rezerwowy może się przydać. Potrenuję go i zobaczymy, co z niego będzie. Może nie będzie dobrze nim się grało. Dobra, bo ta konsola zaraz wybuchnie. Dobra, i mamy zawodnika Icardi do PSG. Tutaj Olisadebe przychodzi do nas. Dobra, tak wygląda mecz. <laughs> To niezły mecz. Tak wygląda skład na mecz z Sweden. Tak mi się wydaje. Dobra, już jesteśmy na stadionie Swindon Town i zobaczymy, jak to będzie, co tu będzie się działo dokładnie. No tutaj debiut Olisadebe. Jaki Osadebe? Olisadebe. Olisadebe FIFA 19. Wow. No to skrót meczu jak coś. Nie wiem, czy widzicie. <laughs> Warto o tym powiedzieć.
Ooh, hey, I do it. Run that bitch up like a track meet. Run that bitch up like a track meet.
Z miejsca.
Give me the pack and I might pack that.
Uhuhu, Fosu, co za brameczka.
She got a fatty, I might pack that. Give me your addy, we pullin' up to your patty, then we gon' put it to red, we go click clap.
Z miejsca uderzył. No, nie no.
I run that bitch like I'm bored with the cell on it.
Nie skomentuję tego inaczej, no naprawdę gol jest przepiękny, przepiękny moim zdaniem.
She suck my dick, then I bend on it. I got the pack in the box, it said on it, open it up and then seal it up.
Ciągle strzelamy z dystansu. Sadebe Gilpay. Dobra, uderzy. Osadebe. No ten strzał taki średni, no ale... Czy on w ogóle nie trafił w nikogo? Ręka. <laughs> No nie... Jezu, to był przecież żałosny strzał. Zmiana, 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 zmiana. Że... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Fosu po raz kolejny man of the match. I lepiej jeszcze zagrał ten... Patrzcie, no ten 52 overalla Jezu, Asongani ma 8,4 oceny, no to widać, że on coś działa w tym, tylko ma słabe statystyki. Wiecie co, w dupie mam ten puchar. Naprawdę ma na niego wydżabane. I to symulujemy i tu nawet nie będę czekał, no bo wiem, że przegramy. No musimy to przegrać. Jak teraz to przegramy, to ja nie wiem. No przegraliśmy. <laughs> Dobra, i tak wygląda skład właśnie na mecz z tym na Y zespołem. <laughs> Więc widzimy się w skrócie tego spotkania. Ta mamba mi <laughs> ciągle tą piłkę zabiera, no. To jest niemożliwe, no ten gość jest niemożliwy, ten w długich włosach, ten czarnoskóry, o ten. Gość wszystko zabierze. No nie, jak on mi strzeli bramkę jeszcze. No na szczęście.
O! Jest! Nie jest spalony! Nie, jest. Nie! Nie! Nie. Tak! Nie wierzę! 52 overall gość i wszedł z ławki w 70 i strzela bramkę, a inni debile nie mogą. Co? O co chodzi w tej grze? O co chodzi? Czemu ten zawodnik jest tak dobry? A Sangui strzela w 92, no jak oni strzelą mi, to się popłaczę. Popłaczę się naprawdę. Tak jest, w końcu udało się wygrać w odcinku. I co? Pewnie już pisaliście, żebym zmienił poziom trudności, a tu ja wygrałem. Ja wygrałem. To ja wygrałem, naprawdę. No, statystyki meczowe. No musi się udać, no na symulacji, no błagam. W końcu musimy wygrać tu. No. No i przegrywamy znowu, no to czemu te symulacje są... A, nawet mi się nie chce mówić, naprawdę. I to koniec dzisiejszego odcinka, tutaj macie tabelę, oczywiście teraz jesteśmy na 20 miejscu, więc jest lepiej, ale i tak te symulacje naprawdę. Nie mogę tego wytrzymać. Piszcie zawodnika odcinka, no i to było na tyle. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!